Cześć widzowie, witam was na odcinku zniszczenia bedów. Teraz na ekranie wyświetlą wam się SVP z poprzedniego odcinka. Jeżeli chcesz wygrać SVP w tym odcinku, musisz napisać komentarz, zostawić suba, lajka, no i swój nick oczywiście.
Coś tu?
No gdzie się wkleił? W bazie?
Do nas do bazy?
Przenieść kanał? Czy
A już go zabili. Hajsu kogoś zabił.
Jeszcze więcej.
Dobra.
Kurwa.
Ja nie chcę wam wchodzić tam. No dobra, gitara. No ale kopisz cały czas.
Gdzie jesteś?
Ja mam brązowe.
Leci.
Ej, Proken, chodź.
Na drzewie
O, glut zabił.
Suchy.
Poleciał Kaisera.
On nie ma enchantowanych butów, on nie ma... Polizał.
Że co?
No, mówiłem, że mam butów enchantowanych. Nagrałem.
Jak on nie polizał?
Ale on perły zaczął cykać.
Zabili.
On perły.
On perłę rzucił.
Zaczął perły cykać.
Zabił perły. No to...
Pomóżcie.
Kill z perły. Mucha jest zabijany.
Ale że mucha trzeci raz się wywala w przeciągu 5 minut?
A Dawid?
Nice.
Jak to drugi raz
Co zrobił? Widziałeś?
Dobra, nie.
Ale mucha to kurwa.
Koksa zjadł Albigo, kto to jest? Znają.
Jadwiga lol.
Polizał jest.
A nie.
S.
I tutaj się zaczyna największa zabawa beczka przed Kuboidem Bed.
Co?
Polizał, jak ktoś go zajebał.
Agata, brawo.
A ja nie mogę.
Nie,
Ej, ale zniknęli, ale zniknęli.
Tyle zrobić w rogu dla naszego
Nie, no nie zdążyłem go.
Kurwa, no umrzyj.
Dawno nie jadłem.
Gdzie on jest?
Knot. To lider, to zastępca.
Chłop wychodzi, chłop wychodzi, chłop. No ale że jakiś grubas we mnie wchodzi.
Taka Lex.
Ja
Umie ogólnie lecieć do beczki. Ale że Damian taki dobry jest?
No,
Damian, co ty kurwa, Damian.
Z knokiem.
Damian.
Kto się wyjebał od nich?
Pamiętasz jakiś takiego symbolicznego?
takie rzeczy
Coś się nie wylewa.
Co on robi?
Wypierdalaj, chłopie. Ale że on trzy perły cykle, żeby tak zrobić?
Nie.
To asystą, co?
Ale że ty z tym nie dostałam nic?
Asystka.
Wyjebał się.
Plus
Ja pierdolę.
Gdzie jest Wiktoria? Gdzie jest Wiktoria?
No to ty.
Ale ciebie jump, co ty
Tu jest chłop. Ale że ich tu jest tylko 2 miliony?
Dawaj go do...
Poleciał jeden, leci na środek.
Teraz zrobił, nie zrobił, polizał.
I przypominam widzowie, że stosowanie, jeżeli chcesz wygrać rangę w SVIP, to musisz napisać swój nick w komentarzu, zostawić suba, lajka. Wszystko znajduje się na Discordzie. Dziękuję za oglądanie. Bye.